Ale się dzisiaj nie wyspałam, no ale dobra, dzisiaj dziewczynki, czyli Nela i jakby Lena, Nela i Lena mają dzisiaj zajęcia pierwsze z jazdy konnej, więc no i one są o godzinie ogólnie 10, bo te zajęcia ogólnie są w soboty, a jest ogólnie godzina 8:30, więc trzeba się w sumie szykować i powoli wstawać, więc dobra. Się wyszykuję, uczeszę się i będziemy dzisiaj pierwsze patrzeć, jak dziewczynki sobie radzą i jak sobie jeżdżą, więc jeszcze się popsikam perfumami. No. Dziś są te pierwsze zajęcia dziewczynek? Tak, no to więc się szykuj. A, no okej. To się popsikam perfumami. No. Dobra, więc ja się pierwsze ubieram. Może w to albo w to. Dobra, w to ubiorę się. A co mi tam? Dobra, teraz ty się ubierz. Może w to. W tym byłaś wczoraj. Zapomniałam ci tego wyprać. A, no dobra, to to. Dobra. I no. Dobra, idziemy. Znaczy ty poczekaj tutaj, a ja idę budzić dziewczyny. Laurka, Laurcia. Nie płacz, no. Ściągniemy ci. Oj, nie płacz. Nie płacz, klemik. O, to nie. Pieluszka. Oj. Jeszcze ubranko. Okej. Jesteś ubrana i okej, budzimy Lenę. Lenka. Tak, mamo. Zajęcie pierwsze, więc trzeba się ubierać i w ogóle. <laughs> Mogę jeszcze chwilę pospać, czy raczej nie? Raczej nie. No dobra. No to nie, co mam ubrać na pierwsze zajęcia konne? No coś wygodnego i nie sukienki, wiesz, tak leginsy czy coś. No okej. O, to będzie dobre. Idealne bym powiedziała.
Wziąć telefon? A po co ci tam telefon? Nie wiem. Dobra, chodź, Lena. Pójdziemy po Nela. No okej, tylko zawołam tatę jeszcze. Adam! Idę. Czekajcie, ja tylko obudzę Nelę. Nelunia! Nela! Nelka! Zdecydowanie Nela jest największym śpiochem w naszym domu. Nelka! No dalej, wstawaj! Dzisiaj pierwsze zajęcia z końmi. Znaczy wasze, z Leną. Oj. Mamo, muszę wstawać. Musisz, dalej wstawaj. Mamo, mi się nie chce wstawać. Wiem, Nela, ale musisz. Dalej. Odkładaj tę misię, bo nie widać jej twarzy nawet. Ojeju, jeju. Oj. Ściągnij ten twój śpiworek i w ogóle, no. Daj do szafy niego. Dobra, ja ci wybiorę, co masz ubrać na te zajęcia. To. No dobra. Przyczeszę ci włosy jeszcze, ryba. Ała! Mama! No, nie chciałam. Nie cię! Ryba, dalej. Ała! Muszę ci spiąć włosy na zajęcia. Ale ja lubię taką fryzurę. Nela, nie dyskutuj. Ała! No już skończyłam. O Jezu, Jezu, a gdzie moje spineczki? No odłożyłam i już nie. A Ilena też idź się uczesać już. A no okej. A czekajcie w ogóle na mnie. Ilena idź na piętro drugie i idź się uczesać. No dobra. Będziemy czekać w windzie. Okej. Dobra, już jesteśmy. Chodźcie. No. Dzień dobry. Dzień dobry. Odsuniesz się na chwilę, dziewczynko?
Wy na zajęcia? I wy na zajęcia, dziewczyna? Kto u was na zajęcia? Ja. Ja! Nela, spokojnie. Możemy tutaj oglądać, jak dziewczyny się zajmują tymi koniami i w ogóle jeżdżą? Jasne, to można stać, no. Dziewczynki, no to powiedzcie mi, jak się nazywacie? No ja Nela, no. Nela. Ja Lena. Nela i Lena. No dobra. Bardzo ładne imiona. Możecie sobie wybrać. Elliot, już idź tu stąd. No okej. Dobra. Dziewczynki, możecie sobie wybrać konia. Tak. Lena, ty możesz albo tego, albo te dwa, a ty, Nela, chodź ze mną. A ty możesz te trzy wybrać. Z tych trzech jeden możesz wybrać. Okej. No to ja chcę tego białego. On się nazywa Iskra. <gasps> O, ładne imię. Proszę panią. Tak? A ja chcę tego białego. To jest koral. A ten czerwony to jest ruby. A ten czarny to ogień. A. No dobra. Dobrze. To pierwsze dziewczyny, może nakarmimy wasze konie. Nakarmcie. A co mamy dać? Dajcie jabłuszko im. Okej. No dobra. Cześć. Iskra. Ruby, cześć. To wiesz co, Nela? A ty jednak chcesz Ruby? Nie, chcę koral. A, no dobra, no to jak te ci będą przeszkadzać, to ja nie... Oj, ja nie wezmę tutaj. A, okej. No, koral, proszę. A jak tam ty, Lena? No, już teraz ja. Myślę, że mnie chyba polubił. Na pewno. Dobra, dziewczyny. To teraz założę siodła im. Ten ma to siodło, a ten ma... A ten ma to... Koral. No. Nela, możesz tu wyjść stamtąd. Iskra. Mhm.
Oj. O matko. Czy o tym też wiedzieliście? Bo ja nie. Nie, ten duży to nie, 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 nie. Ten. Koral. Iskra. Okej. Tak. Oj. Oj, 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 oj. Dobrze. Nieważne. Teraz zakładajcie kaski. Chodźcie, dziewczyny. I sobie wybierzcie po jednym kasku. No to ja chcę ten. No to ja też chcę ten. Dobra. To teraz wyczyszczacie konie. Dobra, jedna tą szczotką. Ale nie, to nie, to dobra, to jedna, no to musi jedna poczekać. No to daj mi pierwszy, no bo ja mam tutaj konia. No dobra, no, niech ci będzie. Tu grzywa pierwszy, ogonek i ciało, sierść. Dobra, masz. Dzięki. Proszę. Dzięki. I teraz idziemy jeździć. Więc okej. Dziewczyny, chodźcie. Państwo też zapraszam. Okej. I dziewczyny, wy też. Nela, dalej chodź. I tutaj dziewczyny będą jeździć, więc państwo może ustawić się tutaj, żeby widziało. Dobrze. A jeszcze wezmę wam konie. Nela, idź do rodziny. Jeszcze Iskra. Chodźcie, koniki. Tutaj i pierwszy Nela, dobra? Bo Nela jest młodsza. Nela, wskakuj na konia. Op! A, ale fajnie się. Mam, patrz jak siedzę. Masz telefon? Zrobisz mi zdjęcie? Nie wolno robić zdjęć. Nie mam, kochanie. Tak naprawdę mam, ale wiem, że nie można robić zdjęć. A. Torebce mam. Dobra. Dobra, teraz Lena, tak? Tak. Czy Nela? Nie, Lena. No dobra. No to wskakuj. Oh my gosh! Dobra. Nela. Idziemy.
Ło, ale fajnie. Ło. Widziałaś, mamo? Widziałam. Teraz ty, Lena. Hopa. Fajnie? Mega. Mamo, wiesz, jak fajnie? Super. Teraz ty, Nela. I teraz spróbuj sama. Ło, proszę panią pomocy. Już, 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 już. Koral, proszę tak szybko nie jeździć. Jeszcze raz, Nela. Oj, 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 proszę panią, oj. Ło, ale fajnie. Wow. Teraz ty, Lena. Ale fajnie. Dobra, to jak już teraz się podszkoliły dziewczyny, to teraz będą takie słupki i że będzie trzeba z nich przeskakiwać. Mhm. Ten będzie tak. Ten będzie dwu. Ten będzie jedno też. A ten jeden będzie cztero. Ten będzie nie cztero, tylko trzy. Ten będzie pięcio. Ten będzie dwu. Dobra, to może tak zrobimy. O. I teraz... I pierwsze Lena. Tylko to muszą być odstępy. Hopa! No skacz. Hop. Ło! Ło! Ale fajnie. I z powrotem. Hop. Hopa, hopa. Dobra, teraz Nela. 1, 2, 3. To nie. Okej, ja teraz. Hop. Oj. Musi być w sumie tak odłączone. No, Nela. A, tylko muszę się obrócić. Hop. Hoppa, hoppa, hop. Ale wysoko skoczę. Hop, hop i hop. Mamo, widziałaś? Widziałam, kochanie. Dobra, dziewczyny. Ojeju. Oj, oj. Dobra, to jak już się nauczyliśmy jeździć końmi, to teraz koniec jazdy, schodzimy. Okej. Dobra. Siadła. Mhm.
Lejce. Albo nie wiem w sumie, co to jest, dobra. Dobra, ściągnijcie kaski. Oj. I ja biorę konie i teraz będziemy myć konie, dobra? Aha. Dobra, to chodźcie, dziewczyny. I jedna weźmie gąbkę, a jedna weźmie to do mycia. I to jest ten płyn, a jedna weźmie ten płyn. Bo to jest przeciw, żeby nie przyklejały się muchy do nich ciała i żeby nie, jakby nie chodziły, czy tam co tam. Przylatywało, o. Dobra. Okej. Dobra, teraz ja. Okej. No dobra. Teraz zamiana robicie. Masz. No masz. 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 Cium, cium, cium. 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 Dobra, oddajcie. Daj, Lena. Proszę. I teraz... Teraz. Uczeszecie nie szybko. Proszę, Nela. O, mama. Tylko grzywa. I proszę, Lena. Tylko grzywa. Okej. Proszę. Proszę. Okej, dobra. I to na tyle, proszę Państwa. Kolejne zajęcia są też w sobotę i o godzinie 10. Dziewczynki, jak będziecie chciały iść na obóz w wakacje, to za 3 tygodnie będzie, więc zapraszam. Więc no. Mamo, możemy? Zobaczymy jeszcze. Możemy. <laughs> No dobra, no to jeszcze pogadacie z rodzicami. I jeszcze też będziemy za 3 tygodnie, jak będziemy już jeździć, to będzie tak, że będziemy mieli zawody. Więc liczę na was, że będziecie. Na pewno będziemy na zawodach. Mhm. No dobra, no to dziewczyny, pa! Do widzenia!
Na razie. Dobra, chodźcie, dziewczynki. Ale ta pani jest fajna. I fajnie po prostu się jeździ na tych koniach. Mamo, będziemy mogli jechać na zawody i na ten obóz. Zobaczymy jeszcze, musimy pogadać z tatą. Mamo, prosimy. Oj. Zobaczymy. Dobra, to my już jedziemy. Pa, widzowie.